Drodzy, pragnę poinformować, że dzisiaj zakupiłem akcję spółki Royal Gold do prowadzonego publicznie portfela aktywnego. Royal Gold jest Wam już znana, ponieważ znajdowała się już w portfelu. Sprzedałem ją, ponieważ po miesiącu przyniosła 20% zysku, więc więcej niż godziwie. Natomiast spółka później jeszcze znacząco urosła do poziomów, których się nie spodziewałem i teraz bardzo mocno z kolei spadła. Spadki oczywiście powiązane są ze spadkami na rynku złota, natomiast spółka spadła o wiele więcej niż złoto jako takie. Uważam to za dużą okazję, żeby powrócić do tego waloru. Zakupuję go za około 10% wartości portfela. Używam do tego marginu, ponieważ w portfelu aktywnym nie ma już wolnej gotówki. Zwiększam tym samym margin do około 13%, czyli dalej poziom margin jak najbardziej bezpieczny. Spółka Royal Gold nie jest kopalnią, górnikiem jako takim. Jest natomiast spółką, która inwestuje w działki, w przedsięwzięcia, w kopalnie, finansuje je po to, aby później pobierać tak zwane royalties, czyli opłaty, procenty od przychodów związanych z wydobywanym złotem przez górników. Druga forma zarobku to tak zwany stream, czyli spółka znowu partycypując w inwestycjach w daną kopalnię, w dane przedsięwzięcie, gwarantuje sobie prawo zakupu złota wydobywanego przez górnika po stałej cenie, która jest znacząco niższa od ceny rynkowej. Efekt jest taki, że spółka ogranicza znacząco ryzyko. Ci, którzy jeszcze nie śledzą mojego portfela, a chcieliby to zrobić, możecie się zarejestrować pod adresem aktywnyportfel.pl. Cześć i powodzenia na rynkach.